Przedstaw się, yy, powiedz, co trenujesz i jak długo.
To jestem Michał Kotkowski, trenuję lekkoatletykę, dokładnie czterysta metrów i trenuję lekko ponad pięć lat z samej lekkoatletyki.
Yy, pięć lat to w sporcie niedużo, niewiele, yy, ale czy było coś takiego, co spowodowało, że zdecydowałeś w, w dorosłym życiu, chcę być sportowcem, chcę, chcę uprawiać lekką atletykę?
Tak. Yy, powiem tak, yy, ze sportem mam już do czynienia od samego urodzenia, bo zanim zacząłem w ogóle lekkoatletykę, biegi, to bardzo długo pływałem, bo szesnaście lat, więc mój organizm, powiedzmy, był wprawiony już w ten cały cykl treningowy, w ten cały otoczkę, więc tak naprawdę było łatwo przerzucić się na inny sport, na ten cały cykl trenowania codziennie i wyszło tak, że po prostu zawsze jakieś tam było, e, nawiązanie do tam biegania, zawsze czy to były jakieś, e, biegi szkolne, brałem w nich udział i po prostu tak naprawdę musiał być, e, ten bodziec taki w wieku tamtych właśnie siedemnastu, osiemnastu lat, który pchnął mnie do tego, powiedzmy, e, do tego zawodowego biegania.
A czym dla ciebie jest, jako dla sportowca, start w igrzyskach?
Wyróżnieniem i taką, powiedzmy, wisienką na torcie za te wszystkie lata trenowania i poświęceń.
Jak wykorzystujesz wsparcie z programu P F N Team sto od Polskiej Fundacji Narodowej?
E, bym powiedział, że do ostatniej kropli potu jest, bardzo mi pomaga, bo chociażby, y, mogę zapłacić za wynajem za mieszkanie, e, w-, czy właśnie dietę pudełkową sobie kupić, y, jeśli m-, są na to środki, y, sprzęt sportowy, buty, odzież, y, paliwo na treningi, gdzie muszę dojeżdżać samochodem, więc naprawdę bardzo mi pomaga i jestem bardzo wdzięczny.
Jakie marzenia tu i teraz?
Tu i teraz zdobyć medal na igrzyskach, a co będzie, to się okaże. <laughs>
Czego możemy ci życzyć, żeby udało się to zrealizować?
Yy, sz-, mocnych nóg.
Tego ci życzymy. Życzymy mocnych nóg, życzymy też olimpijskiego spokoju i tego, żebyś był zadowolony po Igrzyskach Paraolimpijskich ze swojego startu. Niezależnie od tego, co się wydarzy, to żebyś mógł czuć satysfakcję i taką dumę, że zrobiłeś najlepsze, co mogłeś zrobić.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.